Moi drodzy, trzeci odcinek Szkicobabic, dworek w Lipkowie. Lipków to oczywiście nie tylko dworek, to wspaniały XVIII-wieczny kościół, to manufaktura, gdzie produkowano słynne pasy kontuszowe, pasy lipkowskie. Ale też cień, przyroda, polana, miłe spędzanie czasu. No, moi drodzy, zaczynamy. Oczywiście od kompozycji. Komponować możemy w dwójnasób. Albo rozstawiamy elementy po obrazie, a po nich potem przechodzi wzrok widza po kolei, albo nasz obraz ma jednego głównego bohatera. I to jest właśnie dzisiejszy przypadek. Dzisiaj będziemy pracować nad żarówką. Powiem Wam wkrótce, co to oznacza. Gumka chlebowa to nie na dzisiaj. Liście za dworkiem, liście przed dworkiem. Bardzo podobne struktury, które postaramy się zróżnicować, lekko zmieniając ślad narzędzia. Słyszę za uszami taką rozmowę ojca z synem. Chodź, idziemy popatrzeć. Już myślałem, że idą do mnie. Ale poszli popatrzeć na koparkę. Poszczególne elementy rysunku są już wstępnie opracowane. Teraz będziemy co trzeba uspokajać, co trzeba jeszcze mechacić i postaramy się sprawić, żeby nasz główny bohater wysunął się właśnie jako główny bohater w ramach tak zwanej żarówy.
Starajmy się, żeby nasz rysunek zawierał zarówno głęboką czerń, jak i biel kartki. Wtedy mamy bardzo duże bogactwo walorowe, ogromną rozpiętość szarości. Moi drodzy, kolejna praca w Szkicobabicach skończona. Jest i pełna czerni, żarówiasta biel i tuje w formie chochołów. Serdecznie zapraszam do wzięcia udziału w następnej ankiecie.
A w tym tygodniu będziemy wybierać między stawem koło przedszkola w Bliznem Jasieńskiego, a naszą leśną czuwajką.
Moi drodzy, bardzo miło mi Was poinformować, że w sierpniu zobaczymy się osobiście na Szkicoplenerze. Wszelkie informacje na stronie Domu Kultury Stare Babice. Do zobaczenia za tydzień.